Bo rozmawiałem przez telefon. O, siedzi znowu. Wzięła drugi raz ryba. I ryba ładna. Z dna wzięła. Widzicie? Teraz już inny klimat. Typowo zimowy już. O! Nie ma zbyt dużo tego śniegu. Ale no jest. Ale nie pada, nie wieje. Czyli jest elegancko. To chociaż tyle się udało. Że nie ma deszczu, bo już wolę ten śnieg jak ten deszcz. Po ostatnim wypadzie tutaj to cały mokry wrzuciłem do domu. Dzisiaj to mogę tylko przemarznąć, ale nie, przynajmniej nie zmoknę. Grubo się ubrałem. To z trzy cztery godzinki wytrzymam. Kawkę mam. To dam rady. Z góry to się fajnie schodzi. Ale z powrotem tam to nie za bardzo. No i na miejscu. No, jest odpływ. Zapomniałem sobie sprawdzić, kiedy będzie przypływ. Ale to jak będę siedział z trzy cztery godziny, to, to sam sobie tutaj na wodzie ogarnę, zobaczę. A, jeszcze uchwyt zostawiłem. Ostatnim razem zapomniałem, znalazłem blachę, a zostawiłem uchwyt do wędki. Powinienem go znaleźć, bo nie ma zbyt dużo śniegu. No, tak mi się wydaje, że znajdę. A jak stoi? Patrzcie na to. Wbity. Czeka na halibuta. <laughs> No, odpływ to jest konkretny. O cię kręcę. Uuu. Nie no, naprawdę niska woda. Tam halibuta wciągałem, a jest też tam głęboko. Teraz widzę. Dobra, rozwijam sprzęt.
To tak się prezentuje krajobraz tej niedzieli. Tu już za, za zakrętem już jest lód. Tak jak wam pokazywałem z góry. Nie wiem, czy wam pokażę, czy tam coś nagrało. Ale tam już jest lód, jakby nie było. Także tydzień i już tu będzie zamarznięte na pewno. A ja na lód tutaj się nie wybiorę tak szybko. Może na jakieś jezioro, ale to dopiero po nowym roku. Ale na fiordzie to nie chciałbym ryzykować. Nigdy tu nie byłem jeszcze na lodzie. Nie wiem, jak długo trzeba czekać. Ale patrzcie na to. Przepięknie. Lustro. Jest dwa stopnie na plusie. I halibuty czekają. Nie będę tutaj nawijał długo. Muszę rozłożyć sprzęty. Makrela. Tym razem postaram się od razu lepiej to zawiązać. I druga wędka. Spróbuję na pływającą makrelę. Podpatrzyłem to na grupie. Chłopaki dobrze na tym, na to łowią. No wiadomo, na te blaszki będą czarniaki siadały, no to od razu spróbuję inaczej. No dobra, zestawy już gotowe z tamtego tygodnia. Au, trochę się poplątały. Dzisiaj rano je pakowałem. A cię kręcę. No, ja w tym momencie na rybach, a teraz akurat film nowy poszedł z tamtego tygodnia. Teraz kolejny, na kolejny tydzień trzeba nagrać. Trzeba korzystać z pogody, póki jeszcze jakaś, jakakolwiek jest. No ten ostatni film wyszedł długi, ale sporo materiału było i tak dużo wyciąłem, żeby nie robić strasznie długiego. No ale i tak czterdzieści minut wyszedł, no ale ryby brały jak szalone. Oby w tym tygodniu było to samo. Spróbuję znowu z tym halibutem, no. Tylko w tym razem od razu w tamtą stronę rzucam, gdzie ostatnio. No i makrela. Nie założę czarniaka, tylko makrelę. A i straciłem z osiemdziesiąt metrów plecionki, bo guz się zrobił ostatnim razem. Nie dałem rady go już rozwiązać. Walczyłem z nim dzisiaj chyba z pół godziny. Nie było szans. Plecionka chyba za bardzo wyschła. Mogłem to zrobić od razu, ale później, później, później i to później wyszło, że po plecionce. Dzisiaj mam kawał duży makreli. To też przygotuję już, bo też na pewno będę na to łowił. Duży kawał makreli. Tylko nie wiem, czy mam ścierkę. Chyba nie mam, jak zwykle. Gdzieś taki zarzucę.
To skrzynkę będę musiał wytrzeć kiedyś. Tylko tym razem postaram się to lepiej zaczepić. Nie jak ostatnim razem się bawiłem. W ten sposób. Hak przebije. O, tu będzie widoczny. Drugi tak samo. W tą samą stronę. O, takie coś. Będzie eleganckie. No i zarzut pierwszy od razu. Pięknie. To samo miejsce. Dzwoneczki. No, plecionka jeszcze tutaj nigdy nie była wyrzucana. Się pokręcona jest. Nieużywana była jeszcze. No, tyle zostało. Ale mam zapasową, to jak coś, to nawinę nową. No i co? Zaraz ma być halibut. <laughs> Ale pordzewiałe te dzwoneczki. Ale śmierdzi ta makrela. Trzeba zobaczyć, czy hamulec. Trochę poluzować. Dobra, niech sobie opadnie na dno. Dobrze. To wtedy naciągnę, tak będę przeciągał przynętę pod nie. Kawałek makreli na haku. I nadryfująco. Bez żadnego obciążenia. Ile się uda zarzucić, tyle się uda. I sprawdzę, co to będzie. No, nie trzeba daleko. Tyle wystarczy. Jest głęboko. Trochę no, może być to nudne lub nie. To zależy wszystko od brań. Może się okazać, że będą brały naprawdę fajnie. Zamknę może kabłonek i tak poczekam. Ona będzie sobie tam powoli opadać. Może coś fajnego uderzy na to. Hak jest duży, jak zwykle nie mam małych haków. Ale zaraz się okaże, czy coś będzie chciało brać na to. Na pewno chwilę będę musiał poczekać, aż jakiekolwiek brania się pokażą. Dobra, na makrele nic nie chciało wziąć, to wziąłem gumę, do zbrojkę zrobiłem. Chwilę na gumę porzucam.
Spróbuję teraz z tej strony. Tu jak jest ta zatoczka. Wędkę mam tam postawioną, zawsze z tamtej strony tam łowiłem. Tu też jest głęboko. Mam kolce pod butami, także nie powinienem się pośliznąć na tych skałach. Chwilę tutaj porzucam na gumę, zaraz może zmienię też na blachę. No jest dosyć bardziej, znaczy bardziej, głębiej niż tam. Tutaj też mogą fajne ryby brać. To tylko na razie tu mogę stać na odpływie, bo tutaj później będzie to wszystko zalane wodą. Ale zaraz spróbuję jeszcze na inne przynęty. Jaka przedziwna ryba mi tu wyszła. Nigdy jeszcze jej nie widziałem. Nie wiem, co to, co, co to jest. Tu do przynęty poszła w tamtą stronę. No nie wiem, co to było. Staram się tu jeszcze porzucać. Strasznie okrągła była, nieduża. Taka z trzydzieści centymetrów. Podpłynęła tutaj do przynęty. Nie mam pojęcia, co to za ryba była. No oczywiście już nie powtórzę, odpłynęła w tamtą stronę. Tam, gdzie mam zarzucone na, na grunt, także nie chcę tam sobie poplątać. No ale postaram się ją przyciągnąć w tą stronę jeszcze. Sprawdzę w internecie. Może ją poznam, co to jest. Tutaj? Płynie tutaj z powrotem ta ryba. Akurat ja mam tutaj pilkera. W tym miejscu, gdzie ona jest. Tylko nawet go nie widzi. Nie. Nie widzi go w ogóle. Przepłynęła obok niego. Już drugi raz. Zawraca tu z powrotem. Zaraz tu spróbuję. Jest tutaj, widać ją. O tutaj o. Ciekawe, czy wyjdzie do tej blachy. Nie wiem w ogóle, co to za gatunek ryby jest. Nie. Ta blacha jest za ciężka tutaj. Na tą małą, jakbym może porzucał. Nie wiem w ogóle. O, jest tutaj z powrotem, wyszła tutaj. Jest, jest. Idzie do powierzchni. O, tutaj jest. Nie interesuje ją w ogóle ta blacha. Heh. Co to za gatunek ryby jest? Pływa tutaj przy brzegu. W ogóle się nie interesuje tą blachą. Zatrzymała się w ogóle, jak widzi tą blachę. No, stoi tutaj przy brzegu samym.
Raz na nią rzucę normalnie tą blachę, <laughs> ją zaczepię. Opłynie z powrotem tutaj. Do powierzchni. No ciekawe, czy będzie chciała wziąć na to, czy nie. Nie, chowa się w ogóle. Uderzyłem w tą rybę teraz. Blachą. Ona dalej tu pływa. Uderzyłem w nią, ale nie wzięła. Płynie tam w tamtą stronę. Dwie godziny nad wodą, ani brania. Tylko ta ryba, która nie znam, nie wiem co to za gatunek wyszła. No ale nie chcę brać. Zastanawiam się, czy w aucie mam zapalniczkę, bo no jest trochę zimno. W nogi marznę, sobie ognisko rozpalił. Mam wszystko, żeby rozpalić ognisko, oprócz ognia. I tak zachodzę w głowę, czy mam gdzieś, czy nie, czy opłaca się iść. Ale chyba tak zrobię, bo dopiero teraz idzie woda do góry. I widzę, że dopiero teraz ryby przychodzą. I będę musiał chyba ten grunt zdjąć. Miałem go zostawić, ale no nie będę ryzykował. Chyba zdejmę na brzeg i się przejdę, zobaczę. Mam przeróżne rzeczy do rozpalenia ogniska, mam gałązki, mam nawet rozpuszczalnik w aucie, żeby to rozpalić lepiej. Ale chyba nie mam ognia. Nic, chyba się przejdę. Jak chcę jeszcze posiedzieć z dwie godziny, to będę musiał, bo nie wytrzymam. W nogi marznę niesamowicie, chociaż mam wkłady specjalne i skarpetki grube. Nie. Nie daję rady. Zapalniczki nie znalazłem, czyli będzie bez ognia. Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam. Godzinkę to maks chyba. Bo już stopy strasznie zmarzłem. Ale braniak nie było, tak nie ma. Ani na spinning, ani na grunt. Nic dzisiaj. Woda teraz się podnosi do góry. Tutaj chwilę pospinninguję. Z tej strony. Ale no, ławica już tych drobnych rybek się pokazała, już przyszła do brzegu. Ale nie ma czarniaków, ani rdzawców. Leżała guma... Kurde mać! Puściła ryba. Leżała guma długo na dnie, bo rozmawiałem przez telefon. O, siedzi znowu. Wzięła drugi raz ryba. No. O kurde. Co to jest? Na gumę. Leżała guma na dnie i chciałem podbić znowu i znowu siadła. To tym razem się zaczepiła ładnie, nie chcę jej popuścić.
Co to jest? I to już blisko. Waliłbym ładnie. O, już tu jest. Powinno już ją zaraz być widać. Cóż to jest? No, zaczepiła się jeszcze gdzieś w krzaczory. Będę musiał się tam wysunąć dalej. Co to? Dorsz. Ale poszedł tu w krzaki. No wyłaź. Dorsz dwa razy uderzył. Jeszcze się zaplątał w gumę. Chodź tu. No ładny. Ale się oplątał. Cały przypon poszedł gdzieś, kurde. Czy ja tą gumę bez przypona? O ja cię, zapomniałem przypon założyć w ogóle. Dobrze ona się nie spięła. Znaczy nie spięła, gumy nie urwała. Patrzcie, jak się oplątała. Kurde, tu już jest tak nieciekawie do chodzenia. Zapomniałem przypon założyć. No jak? Leży tu na dole. Samą gumę założyłem, ale się oplątała. Nie ruszaj się. No wpiąć się ładnie wpięła. Dobra, może bym kamerę obrócił w dół, to byście widzieli. No jak na trzy godziny. Stój, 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 stój. Jak na trzy godziny to pierwsza ryba. <laughs> No. Nic więcej nie siadło. Dobra, leż tutaj ładnie. Do wody. Tylko tym razem ja tam sobie już zejdę. Niżej. To cię ładnie spuszczę. O, tutaj. Poszedł. Ładnie. I ryba ładna. Z dna wzięła. Na gumę. No, ładnie walczy. Przeciągałem gumę po dnie i siadła. Delikatnie szorowałem dno i uderzyła na takiego twisterka. Też ładna ryba. No. O kurde. Budzi się. Nie wiem, co to jest. Dziwnie walczy.
Ale już jest blisko. Nie przeskoczy, tak może jeszcze mi się uda przeskoczyć. Chyba że wyciągnę ją bez problemów. Mam chustkę na twarzy. Muszę zdjąć ją. Co to jest? Tak idzie śmiesznie. A idzie, widzę, widzę. Dorsz. No, dorsz. Już idzie. No ładny. Piękna sztuka. Ładniejszy od tamtego. O kurde, ale słabo się zaciął. Za bok tylko. O! Dam radę go tutaj złapać? Dam. No ładny, ładny. Nie rzucaj się. Dobra, mam go. Nie idę z nim wyżej, bo... A, mam metrówkę. Zaraz zmierzę. Hmm, przełożę go w tą stronę. Ile masz centymetrów? No, z, tak z sześćdziesiąt ma. Mhm, tu jest czterdzieści. No jasne. Z sześćdziesiąt centymetrów ma. Dobra, wypinamy. A ty, chodź tu. Jeszcze się pozapinał na dwa razy teraz. O, ładnie się wypiął. Ale jakieś takie porośnięte są czymś. Mhm. Dobra, do wody. Tu go spuszczę jakoś. To dopiero druga ryba. Muszę użyć śniegu. Mam nadzieję, że mi ręce zaraz nie zmarzną. Wędkę przerzuciłem jeszcze raz z makrelą. Sprawdzić, co tam, co tam w ogóle zostało jeszcze na haku. No ale nic nawet nie zostało ruszone. Nawet nic nie ruszone było. Pospinninguję jeszcze chwilę. Już po piętnastej. Ogniska mi się nie udało rozpalić, no ale jakoś daję radę. Staję na, stoję na skałach, nie na śniegu, to w, w miarę ciepło w stopy. Jeszcze tak posiedzę do szesnastej, to maksymalnie. Tak, no, grunt, nic, ani brania. Spinning tylko dwa dorsze. Jak na cztery godziny, no to nie jest za dobry wynik. No ale nie zawsze można mieć aż tak dużo ryb jak ostatnio i dwa tygodnie temu. Nie zawsze musi być halibut. I tak pogoda. Jeszcze dzisiaj to dopisuję. Będzie tylko gorzej, że nawet nie będzie dało rady wyjechać na ryby. Wtedy to będę musiał chyba tylko wrzucać raz na dwa tygodnie filmiki. Nie mam za bardzo w zapasie żadnych filmów. Ten będzie na następny tydzień, a nie mam nic na dwa tygodnie do przodu. A jak będzie kiepsko, to trzeba będzie zrobić małą przerwę.
Ostatni rzut wystarczy na dzisiaj. Za piętnaście czwarta. Już jest trochę, już nawet bardziej niż trochę jest zimno. Już czuję po rękach. Nie ma co przesadzać. Wystarczy na dzisiaj. Na, i tak na takiej, jak na takie warunki pięć godzin nad wodą, no to <laughs> dałem radę. Tylko wiem już teraz, że muszę buty zmienić na inne. Tu wsze... O! Miałem branie. Było branie. Stoni. No, coś, coś chciało się uczepić. Na koniec dnia. Tu wszędzie mi jest ciepło, tylko w stopy jest zimno. Także będę musiał zainwestować jak najszybciej w jakieś buty. No, było jakieś branie fajne w toni, ale nie powtórzyło już. No to chyba jeszcze jeden rzut. Jak tak. Czyli to jeszcze nie koniec. Jeszcze ostatni. Teraz to już na pewno ostatni. I się zbieram. Jeszcze pół godziny drogi do domu, to na wpół do piątej będę dopiero. Ostatni. Teraz już na pewno. Wędki już poskładałem. Pozwijałem. A, makrela, którą miałem od pięciu godzin, nawet nie była trącnięta, nawet, narusz-, nawet nie naruszona. Czyli dzisiaj ewidentnie ryby nie chciały współpracować. Dobrze, chociaż te dwa dorsze się udało złowić. Jak na taki wypad długi, to chociaż dwie rybki. Dobra, nic. Muszę jeszcze pokonać tą górę i na chatę. Ogrzać się trochę. Trochę wymarzłem. No, będę musiał jednak, tak jak mówiłem, te buty ogarnąć sobie, bo niby myśliwskie, ale one się nie nadają. <laughs> Mam grube skarpety i palców to już nie czuję. Będę musiał polatać, polatać po sklepach na tygodniu i coś ogarnąć. Będę chciał za tydzień znowu pojechać na ryby. Bo tak to nie wytrzymam. Chyba że zapalniczkę będę musiał mieć ze sobą, to sobie ognisko rozpalę. To też jest myśl. Buty i zapalniczka lub zapalniczka, ale nie, lepiej buty i zapalniczka. Dobra, do następnego.